Ech. Fajnie jest to powiedzieć. Tak naprawdę po roku. Hej, cześć, witam was. Ja jestem N one G G A, a to kolejny odcinek na moim kanale. Kolejny po roku przerwy. Nie wiem, ile was zobaczy ten film. Ile was dalej na mnie czeka. Trochę was jest. Trochę mam na myśli parę osób, ale wiernych osób, które naprawdę, gdyby nie wasze komentarze pod moimi filmami, to raczej by nie było tego filmu. I paru kolejnych przynajmniej. W sensie, naprawdę, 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 naprawdę bardzo dostawałem dużo komentarzy jak na tą, na ten czas, który mnie nie było na kanale. Na to jak, no jaki mam mały kanał tak naprawdę, patrząc na to, ile było tych komentarzy. I naprawdę jestem z was dumny <laughs> po prostu. Na ekranie właśnie będzie wi-, widać parę komentarzy od tych osób, które pisały, tak po prostu z sentymentu. I jako pierwszy odcinek po przerwie miał być inny film. Mam nagrane parę filmów, nagrałem dzisiaj, bo ten film obecnie nagrywam, jest pierwsza dwadzieścia pięć. Będę go jeszcze montował, y, wieczorem i renderował i wszystko, bo chcę go naprawdę jutro wrzucić, bo jutro, w sensie dla was dzisiaj, dla mnie też w sumie dzisiaj, y, bo jest pierwsza w końcu w nocy. Y, dzisiaj będzie rocznica mojej nieobecności na YouTubie i już napisałem paru Steve'om w komentarzach, że po prostu, że chcę wrócić, nie? Bo tak naprawdę ta gra to jest tylko tło. Tło tego, co chcę do was powiedzieć. A mianowicie nagrałem dzisiaj jakieś spokojnie trzy odcinki na kanał, których zgłaszam samego siebie, w których mam niedorozwój szczęki, w których było jeszcze parę innych rzeczy, które na moim kanale były symboliczne. I naprawdę mam te filmiki nagrane, nie są one złe, całkiem mi się podobało. Wiadomo, wypadłem lekko z sprawy po takiej przerwie, ale jakoś tak czułem, że to nie jest to kompletnie, co chcę nagrać. I mimo, że <laughs> podnoszę ręce do góry mówiąc do was, niestety nie mam kamerki, mimo tego, że mam nagrane tak naprawdę relatywnie lepsze odcinki niż ten obecny, który nagrywam teraz, w którym przecież tylko do was mówię i nie robię nic konkretnego, mimo tego jakoś uznałem, że chcę z wami pogadać. Nie wiedziałem, czy chcę wrócić na początku, ale, ale jako, że mam rok maturalny, to ciężko nie wrócić. Tak, jestem już taki stary, ale spokojnie. Niedorozwój szczęki cały czas jest w moim sercu, mimo że mam już całkiem dorosły głos.
To wciąż po... Mm, to wciąż potrafię mówić takim głosem jak mały ośmiolatek. Wciąż potrafię trollować, więc o to się nie martwcie. A i przede wszystkim życzę wam wesołych świąt i najebania się w Sylwestra, jak wam życzyłem już rok temu. I niedługo będą kolejne odcinki na kanale. Tak po prostu film informacyjny, co u mnie. Napiszcie, co u was. Tęskniłem i do zobaczenia w następnych materiałach. Pa, pa!